A teraz nowy odcinek programu You Can Dance.
Dzień dobry dziewoje, teraz wam za wiadomości Radia Maryja. Witamy Państwa w TVN Daj Dupy, nadajemy na żywo z miejsca gwałtu. Sprawcami podobno było trzech czarnuchów, wiemy tylko tyle, że teraz prowadzą aptekę przy ulicy Trockiej i sprzedają kondomy nieletnim. Mamy też ich zdjęcia, proszę obejrzeć. Prosimy o ostrożność na ulicach, czarnuchy są zarażone wirusem HIV i są niebezpieczni dla otoczenia LOL.